Wielkanoc to święto mające swoje korzenie daleko, daleko poza czasem chrześcijan czy też innych religii. Wszystkie symbole, które kojarzą się nam dziś z Wielkanocą, posiadają swoje odpowiedniki w dawnych wierzeniach, w dawnych mitach, w dawnych legendach, pamiętających czasy naszych przodków Słowian. Żyli oni w tej części świata i przez tysiące lat stworzyli nie naprawdę niezwykłą kulturę pełną obrządków i tradycji własnych bogów i niezwykle misternych wierzeń. Wiosna dla dawnych ludzi była okresem niezwykle ważnym i niemal można by powiedzieć magicznym. Powrót przyrody do życia budził szacunek i podziw, a także wdzięczność za możliwość nowego początku. Dziś obchodząc święta wielkanocne celebrujemy wiele dawnych tradycji. Jedną z nich jest oddawanie czci jajkom, które od zawsze były symbolem nowego życia. Wielkanoc w chrześcijaństwie uważana jest za najstarsze i najważniejsze święto celebrujące mękę Chrystusa, Jego śmierć i zmartwychwstanie. Wielkanoc jest tak naprawdę kulminacyjnym momentem w długim cyklu paschalnym, poprzedzanym kilkoma dniami postu. Obrzędy Wigilii Paschalnej, czyli Wielkiej Nocy, będące symbolem nadziei zmartwychwstania Pańskiego, rozpoczynają się w Wielką Sobotę zaraz po zapadnięciu zmroku. Nie wolno rozpoczynać obrzędów, nim nie zrobi się zupełnie ciemno. Wszystkie czynności i obrzędy muszą być zakończone przed świtem w Wielką Niedzielę. Poprzedzający Wielkanoc tydzień jest okresem, w którym wspomina się najważniejsze dla wiary chrześcijańskiej wydarzenia. Okres ten jest nazwany Wielkim Tygodniem. Różne kościoły, różne odłamy chrześcijaństwa stworzyły własne, niepowtarzalne zwyczaje, tradycje, obrzędy, które znacząco różnią się od siebie. Przykładem jest przykładowo, przykładem może być, na, dajmy na to, kościół protestancki oraz kościoły wschodnie. Wiele symboli używanych w kościelnych obrzędach została przeniesiona wprost z dawnych religii słowiańskich. Um, najważniejszym z nich jest święcenie pokarmów, w tym jajek, które u Słowian miały niemal, można by powiedzieć, magiczne znaczenie. Dziś, tak jak przed tysiącami lat, malujemy je, ustawiamy na widoku i przekazujemy jeden drugiemu. No i chciałbym wam powiedzieć taką legendę, która odpowiada niejako na pytanie, dlaczego w okresie początku wiosny to właśnie zając przynosił jajka. W dawnych czasach, gdy po ziemi przechadzały się bóstwa i demony, w czasach, kiedy to nasi przodkowie wierzyli jeszcze w Światowida, w równonoc wiosenną przypadało piękne i wyczekiwane przez wszystkich święto. Ten czas nowego początku obecnie celebrowany jest jako Wielkanoc, a u Słowian nazywał się po prostu Jare Gody, natomiast wśród plemion germańskich nosił nazwę Ester albo Ostara. No i właśnie na tym chciałbym się skupić. Nazwę święto zawdzięczało bogini Oestre, która odziana w białą suknię zjawiała się po mroźnych dniach i budziła lasy do życia. To za jej dotykiem pojawiały się liście na drzewach oraz rozkwitały kwiaty. To dzięki niej zwierzęta wychodziły z nor, chcąc poczuć pierwsze promienie wiosennego słońca. Pewnego razu bogini przechadzała się przez zaśnieżone lasy, pozostawiając za sobą pas zieleni. Każde zwierzę, które ją napotkało, kłaniało się nisko i pozdrawiało Eostrę, a ta e, odwdzięczała się promiennym uśmiechem. No i w pewnym momencie pani życia zauważyła w zaspie leżącego nieruchomo ptaszka. Po bliższych oględzinach zauważyła, że ten ptak jest po prostu ranny i balansuje na granicy życia i śmierci. Żal jej się zrobiło tej kruchej istoty, zebrawszy całą swoją moc, uleczyła poszkodowanego. Coś poszło jednak nie tak, okazało się bowiem, że mimo iż proces leczenia powiódł się, pacjent przeżył, to nie był on jednak tym ptakiem, a został po prostu zającem. Strzygąc uszami, zając podziękował wybawicielce i żwawo pokicał w głęboki las. Dopiero siedząc w norce zauważył, że coś jednak mu z ptaka pozostało. Okazało się, że przemiana nie była całkowita i pozostała mu zdolność do znoszenia jaj. Nie wiedząc, co zrobić ze świeżo zniesionym fantem, wszak jednak zające jajek nie wysiadują, postanowił je w podzięce pomalować i zanieść udekorowane bogini Oester. Od tego czasu zawsze, gdy tylko znosił jajko, dekorował je i zanosił je pani wiośnie. Oestre, Oestrze tak spodobała się dar zająca, że przyjęła go na swojego pomocnika i od tego momentu w równonoc wiosenną bogini zjawiała się na ziemi, a z jej boku kicał zając znoszący jajka. Jak wiecie, tradycja ta przetrwała do dziś i to właśnie zając i jajko są symbolem Wielkanocy. Oczywiście jest wiele legend, wiele mitów związanych z wiosną i końcem zimy. Okres ten jest pełen magii i budzących się z zimowego snu sił natury. Od zawsze pasjonował obserwatorów, pobudzał ich wyobraźnię. Więc teraz, kiedy będziecie malować jajka w dzień Wielkanocy, pamiętajcie, że podobnie robiono już praktycznie przed tysiącami lat.